W tę dzisiejszą uroczystość Najświętszej Marii Panny Częstochowskiej wsłuchujemy się w Ewangelię o godach w Kanie Galilejskiej, gdzie Pan Jezus dokonał swojego pierwszego cudu, przemieniając wodę w wino. Częstochowa to polska Kana. To tutaj Matka Boża przedstawia swojemu Synowi wszystkie potrzeby tych, którzy się do niej uciekają. To tutaj tysiące pielgrzymów staje przed obliczem Matki, aby prosić, dziękować, przepraszać, modlić się i przede wszystkim ofiarować jej swoje serce. W Kanie Galilejskiej Maryja ukazuje się jako ta, która pośredniczy między nami i swoim Synem. Nie mają wina. To Konezia zauważa potrzebę i ona zwraca uwagę Jezusa na nią. Matka Boża jest także tą, która poucza sługi, jak mają się zachować. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Są to ostatnie słowa, jakie Maryja wypowiada w Ewangelii. Potem już milczy. Możemy je traktować jako swoisty testament, ale też i osobiste świadectwo. Matka Boża była pierwszą, która zrobiła wszystko, o co Bóg ja prosił. Jej fiat, niech się stanie, było całkowitym poddaniem się woli Bożej. A teraz ona mówi do nas: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie, czyli zaufajcie mojemu Synowi, poddajcie się Jego woli, nie bójcie się powierzyć Mu wszystkich waszych spraw, całe wasze życie. Milczenie Maryi po nakazie wypowiedzianym do sług w Kanie Galilejskiej nie jest milczeniem kogoś, kto jest obojętny, niewrażliwy na losy innych. To uważne wsłuchiwanie się w bicie serca tych, którzy się do niej zwracają. Matka Boża milczy pod koniec Ewangelii, tak jak milczy w jasnogórskim obrazie. Milczy, ale patrzy, słucha, czuje, przeżywa, cierpi jak każda matka, która troszczy się o swoje dzieci. Zostań z Bogiem.